All hands on deck! We're sailing to PirateSwap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on PirateSwap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Witam, witam, bo ja opening tutaj robię.
Wow, wow.
I to są wysokie roje.
Będzie?
Będzie odcinek, będzie odcinek. Nawet teraz nagrywam odcinek, widzowie. To są ogólnie kapsułeczki
Dobra, czyli musimy kupić. Coś takiego, tak?
Aha, dobra, on inaczej
z wysokim ROI. Zaraz posprawdzamy, ile to kosztuje. Zamkniesz tą dziurę. O Boże, no niestety, niestety, ale Michael Ele, mi się wydaje, że Michael Ele może być drogi.
Ten niepełnoletni, kurwa.
Zaraz zobaczymy.
Ja jestem ciekawy, dlaczego Lamianek jest na kilku tych kanałach.
Z ciekawości. Zobaczmy, zobaczmy. Zobaczmy, się zmutuje. Dobra, pyk. No way. Ej, mi się wydaje, że Michael Ele akurat może być, bo on był popularny, no nie? Więc jako i medialna osoba, i gracz. Ile kosztowała w ogóle ta? To było to, no nie? Za 29 zł. A Michael Ele kosztuje 46. No to mamy 20 zł profitu. Niecałe. I tutaj jest to kapsułeczka z autografem grupa A foliowana Kolonia 2015. W ogóle to były grupy, a nie było jakieś tam kontendersi, srersi. No bo to w ogóle było wtedy podzielone, no nie? Żebyście specjalną kapsułeczkę pod folię. Chyba dobrze. Mi się wydaje, że dobrze. W sensie nie znam tego nie znam tego gracza, chociaż kojarzę w sumie, że miał odwrotny jakoś nick, ale chociaż, no zaraz zobaczymy. Jak go się w ogóle czyta? Kurde, to jest problem. Generalnie dla odcinkowiczów, dla widzów, którzy oglądają ten filmik, mówię, że korzystałem ze strony csroi.com. Fajnie tutaj w sumie można posortować. Ja też nagrałem w sumie z tego poradnik z tej stronki. Tu wam przypnę w karcie. O. Tenere. Wow! 200 to kosztuje. Aha, ale zlecenia kupna są 46. No dobra, ale to się kurja może sprzedać za jakieś 5 dych. Za ile to? Za 90 się to sprzedaje. Za mniej, ale wystawię za jakieś 7 dych. Będzie kurja na 0. No dobra, przyjmij, że na 0. No ale powystawiane są kurja tutaj za dwie paki, no nie? Zobaczymy, no to ale tak to jest z tymi naklejkami rzadkimi, że one są często spompowane. Mi pokazuje, że niby 65 zł, czyli na 0, a tutaj niecałe dwie dychy zarobiłem.
Nie więcej, bo 29, tak? Za jedną. No więcej. No, bo zarobiłem 3 dychy na tym. Okej. Nie, no nie jest źle, nie jest źle. Jak na to, że co można było potwierać, to spoko. Może coś jeszcze, kurwa, bym otworzył? To za 1300 trochę za drogie. To bym się podjął. Klucz na poka 15, tylko że ja to chyba już kiedyś otwierałem. Zobaczmy, zobaczmy. No, otworzę jeszcze jedną pod kontencik. Tutaj mamy co z takich ciekawszych? A, wszystko jest folia. Fallen, Coldzera, okej, Pronax, to pewnie będzie drogie. Stówka kosztuje kapsułeczka. I już, wracamy. Mam nadzieję, że mi nie wypierdzieli praw autorskich na czerwono. Bo i tak zarabiania na openingu nie włączy. Dobra. I Coldzera był obok. Ale mamy Foresta. Szkoda, że nie Coldzera. Wydaje mi się, że Coldzera by były. Bo brazylijska scena, kurwa sportowa, no jest fest duża, no nie? Ile kosztuje ten Forest? 90 zł. Kurwa mat, no. Pasowałoby to jeszcze raz otworzyć chyba, co? Pasowałoby może jeszcze raz. Ciekawe, ile Coldzera na przykład kosztuje z klucz na poki. Coldzera. Ile on kosztuje? Aha, no też w sumie tak. To Fallen pewnie najwięcej. Fallen. Chociaż Fallen to ma kurnia tyle naklejek swoich. No, Fallen, buy ordery. Za 114? No, Fallen by nam dał proficik trochę. Dobra, dzięki za oglądanie.